Powiedzieć, żeby pani tak dużo nie mówiła, bo nie będę miała co powiedzieć. A ponieważ nie jestem przygotowana na bardzo długie wystąpienie, a wręcz krótkie, bardzo dziękujemy.
Takie lizaki się łamią.
To już rzeczywiście nasze drugie spotkanie tutaj. Tym razem pedagodzy Liceum Plastycznego. Pierwsza wystawa pedagogów. Ponieważ historia szkoły jest dosyć krótka, ciągle mamy coś pierwszego jednak, prawda?
Jak pójdzie tam stanąć? To się kręci filmik.
To już cztery lata, a jednak coś pierwszego. Dzisiaj pracę zaprezentują pedagodzy. Myślę, że w tak dobranym składzie jest to ich pierwsza wystawa. Cóż, jest to zespół, który, który tworzy historię liceum, który
Co ci mama
Jeszcze nie.
tworzy jej podwaliny i fundamenty.
Później.
Mam nadzieję, że za miesiąc, jak spotkamy się na także pierwszej wystawie, tym razem dyplomów Liceum Plastycznych, Plastycznego, to też będzie to rezultat ich pracy. Dzisiaj ich twórczość, proszę Państwa. No cóż, mam nadzieję, że zarówno za sprawą wiosennej aury i pierwszego dnia wiosny, jak i za sprawą tychże tutaj prac prezentowanych, Państwa wieczór y, minie naprawdę w dobrym nastroju. Żywię również nadzieję, że y, ta inicjatywa spodoba się Państwu i wystawy pedagogów Liceum Plastycznego będziemy mogli wpisać na stałe do kalendarza wystaw tejże szkoły. Aby nie ominąć nikogo i niczego, i aby poszło mi to sprawnie, przygotowałam sobie a jakże listę. Zacznę zatem. Czy ja mogę tak ustawiać tu tych nauczycieli i prosić, więc troszeczkę będę prosiła Państwa yy, o przesunięcie. A tutaj stoją, to będę ich na tę stronę prosiła. <laughs> Yy, Pani Aleksandra Matulewicz. Zapraszam, proszę poznać osobiście. Tutaj Pani Olu, tu. Śmiało. Malarka ukończyła Uniwersytet Warmińsko-Mazurski w Olsztynie na Wydziale Edukacji Artystycznej w zakresie szkół plastycznych oraz Akademię Sztuk Pięknych we Wrocławiu na Wydziale Malarstwa. Animatorka wielu imprez i akcji artystycznych w Elblągu, między innymi maratonu artystycznego Street Art. Nauczycielka przedmiotu rysunek i malarstwo. Witamy Pani Olu. Kwiatek dla Pani Oli, tak. Roma Jaruszewska. Malarka, graficzka, ukończyła Akademię Sztuk Pięknych w Poznaniu na Wydziale Projektowania Graficznego oraz Schola Ponazezis w Poznaniu o specjalności malarstwo sztalugowe. W, tysiąc, w dwa tysiące siódmym roku uznana za talent roku. Nauczycielka przedmiotu reklama wizualna oraz podstawy projektowania i kompozycji.
Karolina Hajec-Kalińska, fotografka, absolwentka Wyższej Szkoły Sztuki i Projektowania w Łodzi na Wydziale Realizacji Obrazu Filmowego, Telewizyjnego i Fotografii o specjalności fotografia. Prowadzi własne studio fotograficzne, brała udział w opracowaniu dokumentacji fotograficznej byłych fabryk w Łodzi. Nauczycielka przedmiotu podstawy fotografii i filmu. Kinga Kosacz-Drozdek, rzeźbiarka, absolwentka Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku na Wydziale Rzeźby. Autorka pomników, tablic pamiątkowych, rzeźb sakralnych, między innymi w Kwidzynie, Malborku, Tczewie, Sinicach. Nauczycielka przedmiotu, a jakże rzeźba. To są panie, drodzy państwo. Panowie może zostaną. Ryszard Zumkowski jako pierwszy. Grafik komputerowy i warsztatowy, rysownik, typograf, projektant logotypów, plakatów, katalogów. Absolwent Państwowej Wyższej Szkoły Sztuk Plastycznych w Gdańsku, obecnie Akademia Sztuk Pięknych na Wydziale Grafiki Użytkowej. Nauczyciel przedmiotu techniki graficzne, komputerowe techniki graficzne. Janusz Kozak, następny. Grafik, rysownik, ilustrator, projektant plakatów. Zajmuje się identyfikacją graficzną zespołów muzycznych, projektowaniem logotypów, koszulek, okładek płyt. Absolwent Państwowego Liceum Sztuk Plastycznych w Bydgoszczy i Akademii Sztuk Pięknych w Poznaniu na Wydziale Grafiki Warsztatowej w Pracowni Drzeworytu. Zawodowo związany również z Centrum Sztuki Galeria L. Nauczyciel przedmiotu warsztatowych technik graficznych. Ksiądz Grzegorz Wąsowski, historyk sztuki, malarz, specjalista od historycznych technik malarskich, poeta, absolwent historii sztuki na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim, wykładowca historii sztuki i konserwacji zabytków w Elbląskim Seminarium Duchownym, proboszcz parafii Świętego Jana Chrzciciela w Gronowie Elbląskim, nauczyciel przedmiotu historia sztuki.
Jako ostatni z panów Zbigniew Chrostek, malarz, rzeźbiarz, absolwent Państwowego Liceum Sztuk Plastycznych imienia Antoniego Kennera w Zakopanem i Państwowej Wyższej Szkoły Sztuk Plastycznych w Gdańsku, obecnie Akademia Sztuk Pięknych, na Wydziale Rzeźby. Prowadzi ogólnopolskie plenery plastyczne w Strągowej, autor tablicy pamiątkowej w Katedrze Elbląskiej. Otrzymał wyróżnienie honorowe jury dwudziestego trzeciego Festiwalu Współczesnego Malarstwa Polskiego w Szczecinie. Nauczyciel przedmiotu rzeźba oraz rysunek i malarstwo. Na tym kończy się moja rola, proszę Państwa, i poproszę o głos jednego z przedstawicieli.
No właśnie, to teraz mnie czeka dopiero. Zostałem wyznaczony tutaj przez przyjaciół artystów, żeby zabrać głos, znaczy żeby przemówić do Państwa po prostu ludzkim głosem, bo w zasadzie to wystarczyłoby, żeby popatrzeć na te nasze wszystkie prace, bo to one powinny za nas mówić, ale w imieniu nas wszystkich chciałem Państwu bardzo serdecznie podziękować za tak liczny, liczne przyjście dzisiaj na, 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 na dzisiejszy wernisaż. Bardzo czujemy się wszyscy uhonorowani tym. Chciałem podziękować Państwu za możliwość, za gościnę, za możliwość zorganizowania tej, tej wystawy.
Za uprzejmość po naszej stronie.
Nie ukrywam, nie ukrywamy, że ta galeria to jest bardzo trudna przestrzeń wystawiennicza i mimo że kubatura jest dosyć duża, to ze względu na dość małą ilość przestrzeni tej, tych powierzchni, tej, tej stricte powierzchni wystawienniczej na ścianie, no raz, że się niewiele mieści i stąd ten, musieliśmy dokonać pe- pewnego wyboru, jeśli chodzi o, o, o nasze prace. Może w przyszłości Państwo się rozwiną trochę, <laughs> może troszkę z takich aranżowanych tak ścianek można, można postawić, to, to być może wystawy będą bardziej okazałe wówczas.
Ścian postawimy.
Tak czy owak i tak czujemy się bardzo uhonorowani tą wystawą i to, to tyle.
My również.
No, przecież nie.
<laughs> Nie. Zapraszamy w takim razie.
Dziękujemy jeszcze raz bardzo i zapraszamy do oglądania.
Życzymy miłego wieczoru.